Cześć, witam na kanale infouprawa. Zebrałem piękną rzodkiewkę, ale zebrałem też malutką. Dlaczego tak się dzieje, że pomimo takiej samej uprawy, w tym samym miejscu, jedna rzodkiewka urosła świetnie, a druga urosła mała? Jakie są zagrożenia uprawy? Co robić, żeby właśnie ta rzodkiewka była spora? Wszystko o uprawie rzodkiewki, posłuchajcie. I standardowo polecam Wam zakup moich produktów. Książka Jak uprawiać warzywa jest to książka o uprawie aż 64 warzyw. Ta uprawa rzodkiewki jest bardzo dobrze opisana. Planer warzywnika jest to książka miesiąc po miesiącu opisująca uprawę warzyw. Mam też kalendarz warzywnika i smyczki. Zapraszam na infouprawa.pl i na Allegro. I zobaczcie sobie, rzodkiewkę siałem pod koniec stycznia. Teraz jest do zbioru i w większości przypadków jest bardzo ładna. Jest niewybiegnięta, mimo tego, że zimą dzień nie trwa tak długo. Ale jednak to wystarczyło. Tak jak zresztą mówiłem przed siewami, że ta uprawa się uda. I chcę tutaj powiedzieć, że gdybym tak uprawiał rzodkiewkę w domu, to ta uprawa by się nie udała. Jak już by coś urosło, co jest też różne prawdopodobieństwo, to by urosły liście, a korzenia by praktycznie nie było. Uprawa w domu może się udać, ale w przypadku doświetlania. Już kiedyś taką uprawę Wam pokazywałem. Ale zdecydowanie najlepiej jest według mnie uprawiać rzodkiewki w gruncie. Stanowisko jak najbardziej nasłonecznione, dostęp do tego światła jest bardzo ważny. Ja wysiałem tutaj 3 rzędy rzodkiewki, gdzie ten środkowy miał mniej światła słonecznego. Szczególnie, że jego wschody nastąpiły później. Tu wystarczyło, że te wschody były później, a z racji tego, że były to gęsto posiane rzodkiewki, to ten środkowy rząd został zarośnięty przez tamte dwa boczne. Mało światła, mały odstęp to małe plony. W uprawie rzodkiewki kluczem jest odpowiedni dostęp do światła i odpowiednia ilość miejsca na rozrost korzenia. Ja polecam rozstaw docelowy co 4 cm w rzędzie i bym się tego trzymał. Nie, że załóżmy siejemy co 2 cm i potem przerzedzanie, jak na przykład w przypadku marchewki. Ja lubię sobie w przypadku wielu warzyw tak zrobić, że gęściej sieję i potem przerzedzam, ale tutaj od razu siew w rozstawie docelowym, żeby ta rzodkiewka od małego miała odpowiednią ilość miejsca. To jest bardzo istotne. Jak nie będzie miała, to od małego będzie już wybiegała. A jak ta rzodkiewka będzie wybiegnięta, to praktycznie nie mamy szans na dobre zbiory. Już to wiecie, przerabiałem, gdzie owszem, zbiory miałem, bo później rzodkiewka nie wybiegała i ona się w cudzysłowie wzięła w garść, ale te zbiory były zauważalnie mniejsze. No i polecam wysiew po jednym nasionku do dołka, a rozstaw między rzędami to co 10-15 cm. Jak chcecie mieć takie bardzo duże rzodkiewki, no to bardziej polecam ten większy rozstaw. Bardzo ważna jest tutaj gleba. Ważne, żeby była przepuszczalna, a przynajmniej ja tak polecam, żeby też nie było za dużo wilgoci. Gleba przepuszczalna, próchnicza o pH 6 do 7. Można dać do gleby kompost, czy też obornik granulowany, albo zwykły obornik, z tym, że w przypadku tego zwykłego obornika uprawa rzodkiewki w drugim, trzecim roku po oborniku. I to jest najważniejsze. Siejemy w odpowiednim rozstawie i potem zbieramy. Ale nie jest to zawsze, wiecie, takie łatwe. Rzodkiewkę mogą zaatakować różne szkodniki, jak na przykład pchełka, jak śmietka, a nawet i ślimaki.
I warto to uwzględnić. A robaczywa rzodkiewka może wystąpić szczególnie w uprawie wiosennej, chociaż też taka uprawa może się udać bardzo dobrze. No i mniejsze prawdopodobieństwo robaczywej rzodkiewki jest w przypadku tej podłużnej. Ale tak jak widać, no taka uprawa też się może bardzo dobrze udać. Siew wprost do gruntu od marca do września, ale gdy mamy szklarnię, mamy tunel foliowy, to ten czas na siewy się wtedy wydłuża, no bo w nieogrzewanej szklarni, w nieogrzewanym tunelu możemy ryzykować już w lutym z siewami. Chociaż pewniejsza jest uprawa z marcowego wysiewu. No i różnie jest z uprawą rzodkiewki latem. Może się ona udać, może też to zależeć od odmiany. Ale też może nie pójść rzodkiewka w korzeń, a bardziej będzie chciała kwitnąć i wydać nasiona. Jak chce, wiecie, taka rzodkiewka kwitnąć, no to polecam ją zebrać lub zostawić właśnie na nasiona. Ale nasiona polecam, bo to jest też bardzo ważne. Nasiona polecam zbierać z jak największych okazów. Wtedy jest większe prawdopodobieństwo, że właśnie z takich nasion uzyskamy większą rzodkiewkę, a nie z takich, wiecie, bardzo małych. Takie właśnie z pozoru drobne sprawy, to wszystko wpływa na udany efekt, na udaną uprawę, no w tym przypadku rzodkiewki. Głębokość siewu 1-2 cm. Jak wysiewacie rzodkiewkę wcześniej i chcecie szybsze i pewniejsze wschody, to do wschodów przykryjcie glebę agrowłókniną białą. Też zresztą by można było otrzymać, jakbyście zrobili taki stelaż mały, cały czas rzodkiewkę pod tą agrowłókniną. Wtedy jest mniejsze prawdopodobieństwo szkodników. A same wschody trwają zwykle kilka dni, ale jak jest zimno, to nawet i 2 tygodnie. I pielęgnacja po wysiewie jest znikoma. Jedyne co to mogą właśnie szkodniki wystąpić i warto to wziąć pod uwagę. Ale tak no to ja rzodkiewki w trakcie uprawy nie nawożę, podlewam ją raz na kilka dni, no chyba że w pojemnikach, no to codziennie i jest świetnie. Zbiory mam tak około po miesiącu, chociaż to też wiecie, to może zależeć od odmiany, od warunków, bo może być to, nie wiem, załóżmy te 3 tygodnie, a może być to i 5 tygodni. A może być i troszeczkę więcej, no różnie to może być. Zdecydowanie warto też odchwaszczać grządkę, ponieważ chwasty mogą zagłuszyć uprawę rzodkiewki. Dobre sąsiedztwo: fasola, groch, marchew, pasternak, pietruszka, por, rzepa, sałata, szpinak. Najlepiej nie uprawiać rzodkiewki bezpośrednio po warzywach kapustnych i rzepowatych. A sama rzodkiewka może być dobrym przedplonem na przykład dla pomidorów czy też warzyw dyniowatych, że sobie po prostu też teraz wysiejecie i będziecie mieli zbiory przed tym, zanim posadzicie te warzywa. Odmiana rzodkiewki ma znaczenie w jej wielkości. Są takie, wiecie, odmiany, które no produkują średniej wielkości rzodkiewki, jak na przykład Cherry Bell, ale też szybciej zaplonują. A są takie, które te rzodkiewki produkują spore. Ja szczególnie polecam 3 odmiany i to jest właśnie Cherry Bell, 18-dniowa, Tytania. Cherry Bell jest to odmiana wczesna o korzeniu kulistym średniej wielkości. Bardzo lubię właśnie odmianę Cherry Bell, no bo zbiory są szybko, rzodkiewka jest niezawodna. The Dick Sweet Yours, 18-dniowa, jest bardzo wczesna, chociaż u mnie no nigdy uprawa nie trwała 18 dni, a dłużej. Korzeń wydłużony, uprawa jest bezproblemowa. I odmiana Tytania jest to odmiana o dużych, okrągłych korzeniach, rośnie bezproblemowo. Swoją drogą ostrość rzodkiewki może zależeć od odmiany. Też między innymi od podlewania, bo jak ta gleba będzie przesuszona, to rzodkiewka nie będzie miała za dużo wody, to rzodkiewka zwykle będzie ostrzejsza. No i jak rzodkiewka będzie większa, to też no, może być właśnie ostrzejsza. No i tylko powiem jeszcze, że u mnie my zjadamy rzodkiewkę, nie tylko ten korzeń, ale też liście są bardzo smaczne. Chociaż też miałem odmianę, która te liście miała takie, wiecie, takie Takie bardzo dziwne, takie, które parzyły tak mocno. Więc tutaj już jest decyzja wasza, no smak liści może też zależeć od odmiany. I jeszcze powiem tak, rzodkiewkę można uprawiać w gruncie, jak również w pojemnikach, na przykład w skrzynce balkonowej. Ja wysiałem tutaj w pojemniku, no bo nie mam warunków, żeby teraz właśnie wysiewać wprost do gruntu, ale jakbyście chcieli mieć dużo rzodkiewki, to najlepiej siać wprost do gruntu. Też można by zrobić tak, no bo te zbiory są jednak dosyć szybko, to też zależy od odmiany, ale można sobie wysiewać, no załóżmy co 2 tygodnie, żeby mieć stały dostęp do zbiorów, a nie, że naraz, wiecie, wszystko wysiejemy i potem no mamy z tym problem, że nie mamy co z tym zrobić. No i to w zasadzie tyle. Krótka uprawa to mało informacji. Jak macie bardzo zbitą glebę, to też powiem jeszcze tak, to ją rozluźnijcie, na przykład piaskiem. Dajcie kompostu, też może jak gleba jest słabsza, to tego obornika granulowanego i siejcie w odpowiednim rozstawie na stanowisku słonecznym. Plony powinny być bardzo dobre. Dziękuję za uwagę, dziękuję za postawienie mi wirtualnej kawy. No, napiszcie, jak Wam wychodzi uprawa rzodkiewki, czy macie właśnie z nią problem. Zachęcam do oceny tego filmiku i do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.